Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z serii horoskopy. I tym razem chciałabym omówić horoskop dla lwa na miesiąc luty roku 2019. Horoskopy staram się realizować konkretnie, zdarzeniowo, bardziej niż opisowo. Zatem jeżeli lubicie konkrety, to ten horoskop może przypadnie Wam do gustu. Będzie dwuetapowy. Pierwsze, czyli opis zdarzeń każdej sfery życia w danym miesiącu, czyli kwestie zawodowo-finansowe, miłosne i zdrowotne. I na końcu wyciągnę dla Was przesłania anielskie, ale będą troszeczkę inaczej wyglądały niż to bywało wcześniej. Mianowicie wyciągnę dla Was trzy karty i jedną z nich dla siebie wybierzecie i tą, którą wybierzecie, będzie dla Was i Wam powiedzmy przeznaczona. I dajcie mi bardzo proszę znać, czy taka forma Wam odpowiada. Dla tych, którzy mnie nie znają, jestem tarocistką Agiatis, mam na imię Magdalena, pracuję z kartami Tarota, numerologia, karty anielskie, rytuały. Rozejrzyjcie się proszę na kanale nie tylko horoskopy, również numerologia, również nauka tarota, recenzje, Wasze pytania, moje odpowiedzi, live. Te playlisty dają Wam możliwość uzyskiwania odpowiedzi na bieżąco na Wasze SMS-y. Jak to wygląda tutaj w proponowanych, zapraszam Was do oglądnięcia. Na dole w opisie filmu macie również wiele innych informacji, które mogą przydać się tym, którzy chcieliby skorzystać z na przykład zamówienia takiego indywidualnego horoskopu. Na przykład, tak? No dobrze, co by nie przedłużać, będziemy zaczynali. Włączę podgląd na karty. Talia, którą używam w dniu dzisiejszym, jest to The Dark Mansion. Jest recenzja tejże talii na kanale, zatem jeżeli macie ochotę, to możecie sobie zerknąć. No to tak, lew. Miesiąc luty. Jaka będzie energia dla lwa? Miesiąc luty dla lwa. Pokażcie kartę. <clears throat> Lew. Jaka energia jest na luty dla lwów? Lew, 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 lew. O, jakie trudne karty. Karta śmierci, karta wieży i karta diabła. Może to znaczyć zakończenie pewnego etapu, coś, co gdzieś tam było trudnego przy Was, zburzenie starych struktur i rozerwanie, oderwanie się od czegoś toksycznego. Ale zobaczymy, z jaką energią wchodzicie w lutym.
Karta Asa Monet. As Monet mówi o nowych możliwościach zawodowych, a również planach zawodowych, być może nowe umowy, nowe kontrakty, coś co rozpoczęliście jeszcze w styczniu, może będzie się realizowało również w lutym. Być może jest tak, że będziecie chcieli zmieniać pracę, coś dokładać do pracy, być może jakieś nowe zobowiązania, ale również może zmiany umów w historiach pracy, na przykład z tak zwanej umowy na przykład zleceniowej na dzieło, może dostaniecie coś, co już będzie Was bardziej na przykład satysfakcjonowało. Ale zobaczmy, jak to się tutaj rysuje w całej okazałości. Na luty dla Was, drodzy moi, spod znaku lwa. No dobrze, już patrzymy, jak to się rysuje. Drugi, trzeci za chwilkę. Nie odwracam kart, a zatem tak to się tu rysuje. No dobrze, zatem karta spraw zawodowo-finansowych jako pierwsza się ukazała. Karty pokazują, że macie w sobie ogromny potencjał, ale ktoś będzie chciał Wam go ukrócić, tak jakby storpedować Wasze zaangażowanie. Nie pozwólcie sobie na to. Ale również mam pokazane, że niektórzy mogą chcieć Was ograniczać, nie pozwalać Wam na realizację pewnych zdarzeń, a macie możliwości do tego, żeby sięgać po więcej. Zatem jeżeli zawodowo w jakiś sposób macie swoją ścieżkę, macie swój plan, a może chcecie robić coś niekonwencjonalnego, zastanówcie się, czy to nie jest faktycznie wasza droga, bo gdzieś tam ograniczenia mogą być tutaj stosowane wobec Was, ale Wy również możecie uważać, że macie związane ręce, a wcale tak nie jest. To jest taka pierwsza wskazówka. Karty też pokazują tutaj, żebyście zwrócili uwagę na to, co jest w zmianach w historiach zawodowych. Mam tu pokazane, że będą tak, tu jest ta nowa perspektywa, ale tutaj również są jakieś zmiany, czyli zamknięcie pewnych etapów. Dla wielu z Was może to być zamknięcie tutaj z szansą na nowy projekt, nowe możliwości w aspekcie właśnie tych historii zawodowych. Ale karty też pokazują tutaj, żebyście uważali, co wynosicie z danego miejsca. No i teraz tak, jeżeli macie jakieś zobowiązania, że nie możecie mówić, nie wiem, o utargach, nie możecie mówić o polityce firmy, to nie wynoście tego, nawet jeżeli będziecie mieć jakąś imprezę integracyjną, żebyście A czymś się nie chlapnęli, bo może to Wam się czkawką odbić. Dla osób, które mają działalność gospodarczą, karty pokazują, że wiele, żebyście zachowali dla siebie, żebyście nie wynosili w towarzystwo to, jak to się u Was rysuje, bo karty pokazują tutaj, że ktoś będzie chciał Wam to zatrzymać, tak? Że jakby te historie zdarzeń, które być może są właśnie z tendencją, nazwijmy to polepszającą, no ktoś może tutaj wykazać się jakąś zazdrością i podziałać negatywnie w Waszym kierunku. Zatem tak, osoby, które szukają pracy, mają możliwość jak najbardziej tutaj jej uzyskania, jeśli sami sobie dacie szansę. Nowe umowy, nowe możliwości, nowe kontrakty jak najbardziej, ale również w historiach zawodowych przy lwach pokazują się jakieś zmiany, transformacje, ale też te transformacje będą związane z tym, że w Was wiele się zmieni. Może tych zmian też będziecie potrzebowali, tak? Na tej zasadzie. No to kwestie te emocjonalne tutaj jeszcze będę chciała poopowiadać i też zdrowotne. I teraz tak, może jeszcze wrócę do historii tych zawodowych. Osoby, które pracują i są aktywne zawodowo, tutaj w tychże kwestiach, gdy szukacie pracowników, bo coś takiego mi tutaj przyszło, jeżeli szukacie kogoś, karty pokazują, że będzie ktoś taki jak najbardziej, ale raczej z polecenia, aniżeli gdzieś tam z szeroko pojętej aplikacji, czyli na przykład Wy kogoś szukacie do załogi, to tutaj jest to z polecenia i warto na tym poleceniu się oprzeć. To tak dodatkowo się tu zarysowało. No to teraz już przejdę do tych spraw, nazwijmy to emocjonalnych. Mam pokazane, że panie mogą spotkać kogoś w drodze, przy drodze, bądź też gdzieś będziecie się wybierały. Jest ktoś tutaj też pokazany przy Was jako możliwa historia partnersko-związkowa. Zatem tak to się tu rysuje. W wielu rodzinach mam tu pokazane, że będą historie pojednawcze, że coś, co gdzieś tam się wcześniej zadziało, coś tąpnęło, macie szansę na pojednanie i ustabilizowanie tego, jeśli tylko Wy i Wasza energia, Wasze serce, Wasza dusza jest na to gotowa, bo to, że jest możliwość, to jest jedna historia, ale to, czy Wy jesteście na to gotowi, to już jest inna para kaloszy, tak? Mam też pokazane kobiety, które są w ukrytych związkach, czyli jako ta druga, tak, w tejże relacji, jako druga kobieta w związku, to karty pokazują, że stan rzeczy pozostanie, nie mam zmian, żeby coś nagle się miało zmieniać w tej konfiguracji. Zatem to jest taka też tutaj podpowiedź. Panie mają szansę jak najbardziej na spotkanie kogoś, panowie również mają szansę na poznanie kogoś, jak najbardziej. Dla wielu panów będzie to kobieta starsza.
A także zwróćcie też na to uwagę, czyli kobieta starsza dla panów, panie mają szansę poznać kogoś w drodze, jak najbardziej, a osoby, które są gdzieś tam skłócone, może być pojednanie, jeśli się dacie tutaj, nazwijmy to sobie szansę. Także taka jest tutaj podpowiedź i wskazówka. Również karty pokazują, żebyście sobie weryfikowali na temat partnera, partnerki, rodziny informacje, które dostaliście, bo nie wszystkie one będą takie, jak są Wam przedstawiane. I teraz tak, w kwestiach zdrowia, oczy, uszy, zatoki, gardło mi się tutaj zarysowało. Również kwestie spraw kobiecych mi się tu zarysowało dla pań spod znaku Lewa. Jeżeli będziecie mieć jakieś kwestie związane z ukłuciem, czyli akupunktura, być może pobranie krwi i będziecie się jakby wahali, idźcie w tą stronę, bo to Wam tak naprawdę bardzo wiele tutaj zobrazuje, wyjaśni, będziecie mogli rysować się zdrowotnie znacznie korzystniej. I teraz tak, patrząc na to tygodnie, tutaj te kwestie zmiany dowartościowania się zawodowego, tutaj kwestie związkowe dla panów mi się pokazuje, tutaj ktoś, jakaś kobieta starsza, tutaj dla pań mężczyzna z drogi, a tutaj jest te możliwe kwestie pojednania. Pamiętajcie, że historia jest ogólna i należy patrzeć na horoskop w całości, bo czas w tarocie bywa kapryśny i pewne rzeczy, które miały się zarysować na przykład w pierwszym tygodniu, dzieją się w drugim i tak dalej, i tak dalej. No to zobaczmy, jaka jest ogólny zarys. Ogólny zarys, bądźcie cierpliwi. Siejcie, a zbierzecie, tak? Zatem tak to się tu rysuje. Cierpliwość, dystans, obserwacja i raczej na takim stanowisku karty Was widzą. Przesłanie z kart anielskich. A wybierzemy trzy i Wy też sobie wybierzecie jedną z tych trzech. Ja też sobie wybiorę. Pierwsza karta, druga karta i trzecia karta. No dobrze, no to jaką Wy wybieracie kartę, taka Wam będzie wybrana. Dla osób, które wybrały kartę numer 1, wyobraźnia. Myśli to cegiełki, z których składa się życie. Od nich wszystko się zaczyna. Dodaj do nich kreatywność, otrzymasz wyobraźnię. Każdy zamek zaczyna swe istnienie jako ulotna wizja, która następnie urzeczywistniają architekci i budowniczowie. Anioły zachęcają Cię, abyś skorzystał, skorzystała z twórczej siły wyobraźni, poszerzając swoje horyzonty i odmalowując życie takim, jakim chcesz, żeby było. Kiedy doświadczasz wizji, anioły widzą czystość Twoich intencji, otwierają drzwi, by Ci pomóc. Anielska mądrość prowadzi Cię, byś zdecydował, zdecydowała o tym, co chcesz osiągnąć. Upewnij się, że Twoje zmiany są szczere. Następnie wyobraź sobie urzeczywistnienie swojego marzenia i rozpocznij proces tworzenia. I afirmacja: Wizualizuję pozytywne rezultaty, by osiągnąć najwyższe dobro. Dla osób, które wybrały kartę numer 2. Cel. Anioły przypominają Ci, że wszystkie wydarzenia i ludzie na Twojej ścieżce życia zostali tam umieszczeni celowo. Być może spotkanie z nimi ma Cię wzmocnić, dać szansę na wyjaśnienie lub wybaczenie zdarzeń z przeszłości, uwolnić od rutyny lub też uszczęśliwić. Ostatecznym celem Twojego życia jest czynienie tego, co sprawia Ci radość, daje satysfakcję i poczucie spełnienia. Poszukiwanie tych wartości sprawia, że podążasz szlakiem swojego przeznaczenia. Nie pozwól, by ktokolwiek lub cokolwiek zwróciło Cię z Twojej misji. Poproś swojego anioła, by pomógł Ci odnaleźć cel w sytuacji, w jakiej się obecnie znajdujesz, lub też jeśli jesteś już na to gotowy, gotowa, cel Twojego życia. Zbierz swoją moc i siłę woli, konsekwentnie trzymaj się swoich zamiarów, by osiągnąć cel. Anioły będą Cię wspierać i odniesiesz sukces. I afirmacja: jestem silna i zdeterminowana. Jestem silny i zdeterminowany. I dla osób, które wybrały kartę numer 3, i ja też tą właśnie wybrałam. Archanioł Michał. Wyciągnięcie tej karty oznacza, że powinieneś zwrócić się do Archanioła Michała z prośbą o pomoc, ochronę i siłę. Archanioł Michał doda Ci sił w rozwiązywaniu problemów. Poproś go więc, by przeciął swoim mieczem wszelkie emocjonalne więzi łączące Cię z innymi ludźmi, nierozwiązywalnymi sytuacjami lub też ze wspomnieniami. Następnie poproś go, by napełnić Cię miłością i siłą. Archanioł Michał osłoni Cię przed destruktywnym wpływem myśli, emocji i działania innych osób. Archanioł ten działa za pośrednictwem niebieskiego promienia, dając ludziom siłę i odwagę. Poproś go o pomoc, wyobrażając sobie, że jesteś ubrana, ubrany w ciemno-niebieski, szczelnie otulający cię płaszcz. Dzięki temu Archanioł Michał weźmie cię w obronę. Archanioł Michał jest panem wszystkich aniołów, wielkim i potężnym wojownikiem. Opromieniona jego blaskiem będziesz się czuć pewniej, uwierzysz w siebie oraz zyskasz więcej energii i siły. Afirmacja: jestem silna, gdyż chroni mnie Archanioł Michał. Jestem silny, gdyż chroni mnie Archanioł Michał. I z tym akcentem Was, moje drogie lwy, pozostawię. Dlaczego wybrałam ja również kartę w tym przypadku? Również jestem lwem. Zatem sobie pozwoliłam wybrać tutaj kartę. Pamiętajcie o tym, że historia zdarzeń w horoskopie jest ogólną. Jeżeli z Wami rezonuje, to świetnie. Jeżeli nie, poszukajcie osoby, z którą energię macie wspólną i ta osoba będzie Wam w stanie pomóc. Horoskopy to nie wyrocznia. Horoskop to możliwości, możliwości zdarzeń, na które macie zawsze i wszędzie wpływ. Jeżeli Wam jakieś zdarzenie nie odpowiada, należy zmieniać schemat działań. Bardzo często dostaję od Was pytanie, to co ja mam robić? Robić inaczej niż na co dzień. Jeśli jeździsz do pracy tą samą drogę, zmień drogę, to już jest zmiana działań, schematów. Jeżeli do pracy na przykład bierzesz zawsze dwie kanapki, weź jedną, weź trzy.
Jakkolwiek zmieniaj choćby drobnostki. Od drobnostek się zaczyna, by tworzyć inny schemat już całych działań. Zmiana schematów działań oznacza tyle, że mamy zmienić to, co robimy schematycznie, nawykowo, zastanowić się nad tym, bo robimy już coś na tyle powtarzającego się, że nawet nie zwracamy na to uwagi i należy to zmienić, bo to, co mamy w nawyku, nie daje nam szczęśliwości, jeżeli są to działania w negatywie. Jeżeli chodzi o pozytyw, to przy Waszym aktywnym działaniu on się będzie realizował. Zatem tyle ode mnie. Dla Was wszystkiego co najlepsze. Całuję, pa pa!